Cześć, witam Was na kanale Smart-Test. Dzisiaj chciałem Was zaprosić do recenzji smartwatcha marki MyPhone. Jest to Watch Adventure, model, który cieszy się ostatnio bardzo dużym zainteresowaniem i też dobrymi opiniami, głównie ze względu na to, że w przystępnej cenie otrzymujemy całkiem niezłe parametry techniczne. Mamy metalową kopertę tego zegarka, mamy też wyświetlacz AMOLED o przekątnej 1,43 cala z funkcją Always on Display. Jest wbudowany GPS, jest barometr, jest kompas. Mamy też całkiem wydajną baterię 380 mAh, odporność na zachlapania, no i wymienne paski. A to wszystko w cenie zaledwie 299 zł. Tak więc no rzeczywiście zegarek zapowiada się bardzo ciekawie. Na początek zaczniemy sobie od zawartości zestawu i tutaj chciałem Wam pokazać to pudełko, ponieważ ono tutaj dość ciekawie zrobione. Zobaczcie, w ten sposób sobie otwieramy zawartość tego zegarka, czyli już na pierwszy rzut oka zegarek tutaj sprawia bardzo dobre wrażenie. Żeby nie przedłużać, ja sobie już tutaj rozpakowałem ten zestaw. No jak widzicie, w zestawie mamy zegarek, mamy dodatkowy pasek oraz tutaj przewód do ładowania tego zegarka. Jest też prosta instrukcja obsługi. No i zaczynamy od budowy wykonania tego zegarka. Jak widzicie, mamy tutaj tą okrągłą kopertę. Koperta jest metalowa, z tego co podaje producent. Pod naklejką mamy wyświetlacz AMOLED. Za chwileczkę sobie ten zegarek uruchomimy. Dwa przyciski mechaniczne, z czego ten pierwszy tutaj jest też pokrętłem, tak więc on pełni podwójną funkcję, drugi jest tylko do uruchamiania funkcji. Za chwilę też sobie to wszystko sprawdzimy. Na lewej krawędzi mamy tutaj głośnik, jest też wbudowany mikrofon do prowadzenia rozmów telefonicznych za pomocą łączności Bluetooth. Od spodu sensory, piny do ładowarki, no i ten pasek dwukolorowy, który tutaj widzicie, czarno-szary. Pasek bardzo elastyczny, silikonowy, miękki. Myślę, że będzie się z niego wygodnie korzystało. Natomiast on tutaj jest oczywiście wypinany na tych teleskopach i w zestawie, jak widzieliście, mamy drugi pasek. Pasek tym razem w kolorze czarnym o nieco innej strukturze. No i też tutaj nieco innym zapięciu, chociaż oba oczywiście są zapinane na taką klasyczną sprzączkę. Natomiast w przypadku tego paska, który jest w zegarku, jeżeli chodzi o ładowanie tego zegarka, to mamy ten przewód USB, no i możemy ładować oczywiście ten zegarek z dowolnej ładowarki od telefonu lub też gniazda USB komputera. Złącze magnetyczne przyciąga się do zegarka i w ten sposób go ładujemy. Trochę szkoda, że nie jest to podstawka ładująca, którą ja osobiście bardziej preferuję, natomiast oczywiście to rozwiązanie też jest bardzo popularne i nie spotkałem się, żeby sprawiało jakiekolwiek problemy. Tyle konstrukcyjnie. Teraz sobie może uruchomimy ten zegarek. Po uruchomieniu mamy kilkanaście języków do wyboru. My oczywiście wybieramy sobie od razu język polski.
No i tutaj mamy informację, żeby skonfigurować ten zegarek, to musimy sobie pobrać i zainstalować aplikację FitBeing ze sklepu Google Play lub też z App Store. Przechodząc od krawędzi prawej do lewej, mamy kod QR do pobrania aplikacji mobilnej. Po pobraniu aplikacji mobilnej musimy oczywiście sobie ją zainstalować, założyć sobie konto w tej aplikacji. Możemy też korzystać z konta gości, tak jak ja w tym momencie, natomiast będzie ono tutaj nieco ograniczone. Pierwsze, co musimy zrobić, to oczywiście dodać nasz nowy zegarek. Pamiętajcie, żeby mieć włączoną lokalizację i włączoną opcję Bluetooth. Jak widzicie, zegarek został już wykryty, więc klikamy połączenie z zegarkiem. I teraz na zegarku pojawił się kod do sparowania z aplikacją, więc sobie go tutaj teraz wpisujemy. Następuje parowanie. No i jak widzicie, zegarek został już dodany. W tym momencie musimy sobie skonfigurować płeć, wiek, wzrost, wagę. Jeżeli tego nie zrobimy, to nie możemy przechodzić dalej, więc sobie tutaj kliknijmy jakiekolwiek dane. Następnie możemy tutaj nadać mu nazwę. I tutaj od razu możemy sobie wybrać, jakie ustawienia chcemy skonfigurować, więc sobie ustawmy wszystkie, przechodzimy dalej. I teraz dla aplikacji możemy zezwolić na powiadomienia. No i dopiero teraz będziemy mogli otrzymywać wszystkie wiadomości SMS, powiadomienia bezpośrednio na nasz zegarek, więc to mamy już ustawione. W tym momencie zegarek jest już sparowany z aplikacją. Jak widzicie, ustawiła nam się też godzina, mamy tą tarczę pierwszą do wyboru, więc praktycznie możemy już tym naszym zegarkiem w pełni zarządzać. Jeżeli chodzi tutaj o jakieś informacje o zegarku, no to wchodzimy w połącz i teraz jak widać mamy tutaj tarcze, które są w tym naszym zegarku obecnie zainstalowane. Możemy sobie też przejść do galerii tarcz i tutaj jak widzicie jest mnóstwo dodatkowych tarcz, które możecie sobie wgrywać do tego zegarka. Każdą taką tarczę jesteście w stanie sobie tutaj bez problemu w takim zegarku ustawić. Wybieracie jakąś tarczę, którą chcecie dograć, no i klikacie wgrywanie. No i po krótkiej chwili, jak widzicie, tarcza, którą sobie wybraliśmy, zainstalowała nam się w zegarku. No i teraz będziemy mogli sobie z niej korzystać. Za chwileczkę dokładnie sobie to jeszcze zobaczymy, natomiast teraz przejdziemy sobie dalej. Aktualizacja oprogramowania, instrukcja produktu, tutaj jakieś ustawienia ogólne, jeżeli chodzi o ten zegarek, takie jak na przykład restart, rozparowanie zegarka z aplikacją. Następnie mamy powiadomienia i transfer muzyki. I tutaj jeżeli sobie wejdziecie tą zakładkę, to sobie możecie wybrać, jakie aplikacje mają Wam wysyłać powiadomienia. I tutaj jak widzicie wszystkie aplikacje, które są w telefonie, jesteśmy w stanie sobie wybrać, ustawić, żeby nam te powiadomienia wysyłały na zegarek. Pozostałych tutaj ustawień, no to oczywiście przypomnienia o ruszaniu się, jakieś tutaj cele, picie wody i tak dalej. Wyświetlacz, jasność, tutaj możecie sobie to regulować, też czas podświetlenia wyświetlacza od 7 do 60 Sekund, wybudzenie zegarka poruszeniem nadgarstka, no i opcja wyświetlacz zawsze włączony, czyli ten tryb Always on Display i tak on tutaj wygląda. Zobaczcie, teraz poruszyłem zegarkiem, więc wyszliśmy z tego trybu, natomiast po 7 sekundach zegarek się wygasi i przejdzie w tryb Always on Display. Tak to dokładnie wygląda, więc mamy tutaj podgląd na godzinę w tym trybie, natomiast poruszenie ręką wybudza nam zegarek. Następnie zarządzanie połączeniem Bluetooth, możemy go włączyć, wyłączyć, połączenia przychodzące, ustawienia odnośnie pogody, pomiar danych dotyczących zdrowia. I tutaj możemy sobie włączyć pomiar tętna i HRV, pomiar saturacji i pomiar stresu. To mogą być takie włączone pomiary na stałe i zegarek będzie cały czas monitorował te nasze parametry zdrowotne. Następnie treningi, strefa tętna i tutaj możemy sobie też włączyć tryb maksymalnego tętna, ustawić sobie wartość tego tętna i tutaj oczywiście będzie nas zegarek o tym informował, o przekroczeniu na przykład tego tętna maksymalnego. Ustawienia przycisku SOS, kontakt w nagłych wypadkach i tutaj dodajemy sobie jakiś numer książki adresowej, do którego chcemy wysłać szybką wiadomość SOS. Czas na świecie, alarmy tutaj już klasycznie, więc tego Wam nie będę może pokazywał. Połączone aplikacje. Tutaj macie możliwość podłączenia aplikacji Google Fit lub też Strava. Z tymi aplikacjami ta aplikacja też się może łączyć, przesyłać dane. Informacje o aplikacji. Przechodzimy do podsumowania i tutaj w tej podsumowaniu właśnie będziemy widzieli wszystkie nasze aktywności fizyczne, nasze cele. Czyli mamy na przykład aktywności fizyczne, ilość przebytych kroków, spalonych kalorii, czas aktywności, czas w ruchu, odległości przebyte itd. I to oczywiście dla poszczególnych dni tygodnia, dla poszczególnych miesięcy. Mamy też dostęp do treningów. Jeżeli będziemy takie treningi przeprowadzać, to będziemy tutaj mogli sobie je podglądać, analizować. Aktywne kalorie, czas aktywności, pomiar tętna, tętno spoczynkowe, HRV, pomiar stresu, pomiar tlenu we krwi, odległość, czas w ruchu, wspinaczka po schodach. No i tutaj tak naprawdę to by było tyle. Do każdej takiej kategorii oczywiście możemy się dostać i przeglądać sobie wykresy, sprawdzać, jak to wyglądało w poszczególne dni, tygodnie, miesiące oraz lata. Tak on się prezentuje już po zapięciu na ręce. To jest właśnie ten pasek szaro-czarny. No jak widzicie, jeżeli chodzi o wielkość tego zegarka, no to tutaj koperta nie jest zbyt duża, ładnie wykonana. Wydaje mi się, że zegarek się dobrze prezentuje na ręce. Tak więc teraz przechodzimy do jego funkcji. Przytrzymanie zegarka, oczywiście szybka zmiana tarczy. Kilka tarczy wgranych, tutaj tą jedną sobie dograliśmy, którą wam przed chwileczką pokazywałem.
Tak więc myślę, że jest w czym wybierać. To, na co warto zwrócić uwagę, no to tutaj dobra czytelność tego wyświetlacza. Jak widzicie, kąty widzenia świetne. Jest to ekran AMOLED, tak więc tutaj też dobra jasność, wysokie czernie. Od góry mamy belkę z powiadomieniami. Jeżeli to jakieś nam będą przychodzić, to będziemy mogli tam sobie odczytywać. Za chwileczkę sobie to potestujemy. Od dołu mamy dostęp do szybkich ustawień. I teraz zobaczcie, możemy sobie przejść w tryb DND, monitorowanie snu, tryb AOD, możemy go włączyć, wyłączyć. Mamy regulację podświetlenia wyświetlacza tutaj bezpośrednio z tego miejsca. Wybudzanie poruszeniem nadgarstka możemy włączyć, wyłączyć. Następnie mamy latarkę i tutaj zobaczcie, są trzy tryby. Tryb świecenia, tutaj kolor biały. Następnie mamy drugi tryb taki pulsacyjny, biało-szary. I trzeci tryb to jest kolor czerwony. Oprócz latarki mamy oczywiście możliwość wyciszenia dźwięku, alertów. Następnie mamy tryb zabezpieczenia zegarka przed wodą. Zobaczcie, jeżeli sobie damy blokadę wodną, no to praktycznie tutaj wyświetlacz nam przestaje działać, tutaj nic nie możemy zrobić. Musimy przytrzymać tą koronkę przez kilka sekund, no i następuje odblokowanie i przy okazji usuwanie wody z głośnika tego zegarka. Opcja znajdź mój telefon, no i tutaj w tych ustawieniach to by było tyle. Teraz przechodząc sobie od krawędzi prawej do lewej, mamy pomiar naszej aktywności, czyli kroki, spalone kalorie, czas przebyty, pomiar tętna, ćwiczenia. I tutaj mamy dostęp do takich najpopularniejszych trybów sportowych, jak tutaj jazda na rowerze, bieganie czy też spacerowanie. Oczywiście mamy tutaj cele dla poszczególnych dni tygodnia. Kolejna opcja to jest monitorowanie snu, następnie dostęp do pogody. Jeżeli sobie teraz przechodzimy od krawędzi lewej do prawej, no to mamy tutaj sugerowane aplikacje, czyli takie, z jakich korzystaliśmy ostatnio. Jest też dostęp do na przykład telefonu. No i skoro mamy tutaj opcję też telefonu, no to zobaczcie, jak wygląda kwestia tego telefonu. Mamy dostęp do kontaktów, możemy tutaj sobie dodawać kontakty, możemy też je synchronizować z telefonu. Ostatnio wybrane numery i mamy też klawiaturę numeryczną, z której będziemy mogli sobie wybrać numer, z którym chcemy się skontaktować. Przejdziemy sobie do tej aplikacji, jakie są w tym zegarku zainstalowane i teraz mamy tą naszą aktywność, którą widzieliśmy z głównego paska, czyli nasze ćwiczenia, dystans przebyty, godziny w ruchu, ilość pięter nawet pokonanych. Następnie mamy ćwiczenia. Tych ćwiczeń jest tak naprawdę, z tego co podaje producent, 50 trybów sportowych, tak więc myślę, że tutaj każdy będzie w stanie sobie wybrać coś dla siebie. Zobaczcie, wchodząc tu w kategorię, mamy tutaj bieganie, turystykę, spacery, łyżwiarstwo, stepery, no naprawdę bardzo, bardzo dużo dziedzin aplikacji, z których będziemy mogli korzystać.
Uruchamiając taką aplikację, mamy tutaj po pierwsze kalibrację GPS-u, ponieważ pamiętajcie, że mamy wbudowany GPS ten zegarek. Teraz jesteśmy w pomieszczeniu, więc na pewno nam się nie skalibruje, natomiast na zewnątrz w ciągu 10 sekund powinniśmy mieć połączenie z GPS-em i będzie zegarek też rejestrował naszą aktywność podczas ćwiczeń, trasę, jaką przebyliśmy, którą będziemy mogli następnie sobie przeglądać i analizować na przykład na aplikacji mobilnej w naszym telefonie. Oprócz ćwiczeń mamy też historię ćwiczeń, następnie mamy analizę przebytych kroków, pomiar tętna, pomiar snu, pomiar stresu, jest też pomiar oddechu, dostęp do alarmów i tutaj możemy, zobaczcie, budziki dodawać bezpośrednio z zegarka, nie musimy korzystać z aplikacji mobilnej, to jest też plus. Telefon to jest właśnie ta aplikacja, którą już widzieliście. Minutnik, stoper, pomiar saturacji, no i jest też właśnie budowlany kompas oraz barometr. To są rzeczy, które myślę, że mogą Wam się jak najbardziej przydać. Widzimy tutaj wysokość nad poziomem morza, maksymalne, minimalne pomiary. No i też możemy mierzyć sobie ciśnienie atmosferyczne za pomocą tego zegarka. To jest bardzo przydatne, szczególnie jeżeli chodzicie gdzieś po górach, no to myślę, że te funkcje Wam się jak najbardziej przydadzą. Oczywiście dostęp do pogody, cykl menstruacyjny, aparat czy zarządzanie migawką aparatu, muzyka, czyli sterowanie odtwarzaczem muzyki w naszym telefonie, zmiana utworów, play, pauza. Czas na świecie, tutaj możemy sobie wybrać dowolny kraj. No i opcja znajdź mój telefon i dostęp do ustawień, w których znajdziemy takie opcje jak powiadomienia, nieprzeczytane wiadomości, widok aplikacji, ponieważ aplikację możemy wyświetlać w formie listy, tak jak teraz widzieliście, ale może być to też siatka lub też plaster miodu, zarządzanie wyświetlaczem, czyli poziomem podświetlenia, wyświetlacz AOD, czyli ta funkcja Always on Display, wybudzenie nad poruszeniem nadgarstka, no i czas podświetlenia. To wszystko możecie sobie wybierać, włączyć, wyłączyć bezpośrednio też z zegarka. Zarządzanie dźwiękiem, czyli regulacja siły dźwięku, tryb cichy, zarządzanie wibracjami, domyślny poziom intensywny, haptyka koronki, no i ustawienia ogólne, informacja, język, regulacje prawne, reset urządzenia i wyłączenie tego urządzenia. Tak więc to są wszystkie funkcje, jakie znajdziemy w tym zegarku. To teraz zrobię sobie kilka testów. Zobaczmy, jak tutaj wyglądają wiadomości przychodzące, ile znaków możemy odczytać, czy odczytywane są emotikony, no i też czy jest poprawnie rozpoznawana polska czcionka. Jeżeli chodzi o powiadomienia na tym zegarku, to wysłałem sobie tutaj kilka informacji i zobaczmy. Po pierwsze, jeżeli chodzi o długość wyświetlanego tekstu, no to jest tutaj około 300 znaków pewno wyświetlanych, więc pod tym względem jak najbardziej ok.
Druga rzecz, tekst polskich znaków i jak widzicie, wszystkie polskie znaki są odczytywane, więc tutaj myślę, że kolejny plus dla tego zegarka. Następnie emotikony, no i tutaj niestety minus, ponieważ emotikony na tym zegarku nam się nie wyświetlają. Tutaj jak widzicie żadne emotikony się nam nie pojawiły. Tutaj wysłałem jeszcze raz test emotikon i też nam się nie pojawiły. Natomiast to, co mi się podoba w tym zegarku, to zobaczcie wiadomości e-mail. Mamy tutaj możliwość odczytywania początku danej wiadomości, czyli nie tylko temat wiadomości, ale jeżeli sobie klikniemy w tą wiadomość, to zobaczcie, mamy tutaj kilka linijek z tej wiadomości, które możemy sobie na tym zegarku odczytać. Zauważcie też, że wszystkie te polskie znaki, czcionka jest świetnie na tym zegarku wyświetlana, więc duży plus za właśnie możliwość odczytywania przynajmniej wstępu wiadomości, czego zazwyczaj nie ma w tego typu innych zegarkach. Ok, no to wiemy, jak wygląda kwestia wiadomości, wiemy, na co możemy liczyć, czego nie będziemy mieli. To teraz zobaczmy sobie, jak to wygląda kwestia odbierania połączeń telefonicznych. Dzwonimy sobie na ten mój telefon, który jest połączony z zegarkiem i zobaczmy. Widzimy, kto do nas dzwoni i możemy teraz takie połączenie odebrać lub też odrzucić. Jeżeli odbierzemy, no to słyszycie teraz mój głos w głośniku zegarka, ponieważ oba urządzenia są blisko siebie. Poziom dźwięku możemy regulować, możemy też wyciszyć mikrofon, no i możemy też uruchomić sobie klawiaturę numeryczną. Rozłączenie połączenia klasycznie. A jak to wygląda, jeżeli chcemy do kogoś zadzwonić? No to przechodzimy sobie do tutaj opcji telefon, klawiatura. No i teraz możemy sobie tutaj wprowadzić numer telefoniczny, na przykład na jakąś infolinię, klikamy słuchawkę, no i następuje nawiązanie połączenia.
Konsultantka grupy Vectra.
To jest maksymalna głośność tego głośnika.
Nasze rozmowy są nagrywane. Jeżeli nie wyrażają Państwo zgody na nagrywanie, prosimy o kontakt w lokalnym biurze obsługi bądź przez panel klienta dostępny na stronie internetowej.
Tak więc jak widzicie, jakość dźwięku całkiem przyzwoita. Też ten mikrofon wbudowany w zegarek całkiem nieźle sobie radzi, tak więc bez problemu jesteście w stanie sobie prowadzić rozmowy telefoniczne z wykorzystaniem tego zegarka, no i łączności Bluetooth pomiędzy zegarkiem a naszym telefonem. Tak więc to było tyle, jeżeli chodzi o funkcję tego zegarka. Może Wam jeszcze pokażę tutaj ten dolny przycisk uruchamia nam aplikacje sportowe, to właśnie z niego możemy szybko dostać się do aplikacji, które chcemy uruchomić.
I też stąd mamy też dostęp do na przykład tej konfiguracji celów, jednostek powiadomień. Tak więc tutaj jeżeli chcecie szybko dostać się do jakiejś aplikacji, to również możecie zrobić to za pomocą jednego przyciśnięcia tego przycisku na tym boku naszej koperty zegarka. Tak więc jak widzicie, pomimo niskiej ceny 299 zł, zegarek jest naprawdę przyzwoicie wykonany, dobrze się też prezentuje. Mamy świetny wyświetlacz AMOLED, mamy 50 trybów sportowych, jest wbudowany GPS, mamy kompas, mamy barometr, mamy też pomiar ciśnienia, pogodę, no i oczywiście pomiar wszystkich naszych aktywności, czyli pomiar kroków, tętna, monitorowanie snu, stresu, pomiar oddechu. Tak więc wydaje mi się, że mamy wszystko, czego byśmy tutaj mogli oczekiwać od niedrogiego, ale całkiem przyzwoicie wyposażonego zegarka. Tak więc ja zdecydowanie mogę Wam ten smartwatch w tej cenie polecić. Z mojej strony to by było tyle. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie tego zegarka, to oczywiście piszcie w komentarzach, dzielcie się też swoimi uwagami, spostrzeżeniami. Ja ze swojej strony jak zwykle proszę Was o łapki w górę, o subskrypcję kanału i zapraszam Was już wkrótce do kolejnych recenzji na kanale Smart-Test. Cześć!